Witam, dzisiaj pokażę wam, jak się powinno atakować Electrone Lavaloon. No, w różnych wariantach z blimpem, z slamerem, slamerami, głównie z slamerami, ponieważ no aktualnie są bazy tak budowane, że no slamerami jest najłatwiej zamykać takie bazy. Tutaj możecie zobaczyć, graliśmy CWL Rising. Chyba teraz nie jesteśmy w stanie się dostać do playoffów, ponieważ mamy statystyki 3 do 6. Ja sobie tylko tutaj moją ściągawkę mało włączę, ok. Na początku wam pokażę atak na th10. O, to jest baza na przykład, która jest świetna do tego przykładu, gdyż... I o co w ogóle chodzi w tej strategii? Dlatego jest to ta baza dobra, ponieważ herosami jesteśmy w stanie zdobyć no dużą, znaczną część budynków, które są słabo chronione. No i generalnie tam chcecie zazwyczaj rzucać herosów i też tak, żeby po prostu zrobić wycinkę bazy dla swoich balonów. No patrzcie, jak herosi, którzy są rzuceni tutaj na dole, ubiją powiedzmy te budynki, slamera dacie w taki sposób, no to przecież macie taką pozostałą część bazy na lalo, nie? No to już możecie na spokojnie przelawalunować, a i tak jeszcze coś na pewno poubija. No, smok z balonami, które wlecą na Rage'u i na Clone Spellu, także to bym się nie przejmował. Możecie zobaczyć herosi zrzuceni na dół. To jest baza, taki przykład bazy, który w sumie niby powinien defować Electrone, ale nie defuje, a już wam powiem dlaczego. Ponieważ Electrone się defuje za pomocą skeli i czarnych bomb. Tutaj te czarne bomby były w miarę ok rozłożone. Szkieletony też, ale jak będziecie mogli zobaczyć, dlatego ja właśnie jak już bijecie fresh hit, to weźcie sobie właśnie zawsze Poisona. Patrzcie, co Poison zrobi w tej sytuacji. Leci blimp. Zaraz powinno wyjść CC, jeżeli tam jakieś jest. Jest. Patrzcie, rzucił Poisona tak, że już się szkieletony wszystkie zaczynają palić. No i Elektro się tylko raz przełączy w zasadzie od razu na Archer Queen, bo szkielety się spaliły w moment, nie? No. To jest taki dobry przykład tego. No i tutaj możecie zobaczyć, tutaj chyba ta Tesla powinna paść. Od razu Lalo jest puszczane. Tutaj Lalo takie niezbyt przyjemne niby, bo te X-Bowy są w centrum, ale tutaj jest powiedzmy dead zone przy Kingu, przez co te X-Bowy na pewno zostały wzięte. Dlaczego? Bo jakby przy Kingu nie było żadnych budynków takich, które by te balony, które są w centrum, by ściągały na siebie, także no, muszę zobaczyć ta baza. Tutaj takie lalo trochę niefortunne, bo ten jeden air defense został, ale no generalnie zazwyczaj tak nie chcecie, żeby tak było. Tutaj chyba ten atak był na styku zrobiony. Jeżeli chodzi o wojsko, bo tak patrzę, no to o, to tragedia to wygląda, ale no baza, ja akurat bym tego nie bił Electrone Lava Loon, ale da się wszystko, znaczy nie da się tego wszystko tym ubić, ale no jest dużo baz, które wystarczy, że da się wbić tak slammerem, żeby zgarnąć Archer Queen i Clan Castle i będzie dobrze. I jednego Air Defense'a minimum. Właśnie taki wasz cel główny, żeby bić te bazy, to jest ściąganie Archer Queen, Clan Castle, jeżeli jest oczywiście jeżeli jest Lalo w Clan Castle, czyli Lava i Loon, no to wtedy dobrze jest to bić, bo nie musicie brać niby Poisona, ale jeżeli i tak nie macie pewności, czy są szkielety, czy nie, to se weźcie, bo i tak Archer Queen jak się doczepi do waszego Elektro, to i tak go ubije, zanim on ją zabije, także znaczy bardzo go zrani, że tak powiem. <laughs> 15 teraz. Jeszcze jeden hit pokażę na th10. No to tutaj też z użyciem blimpa. Jak możecie zobaczyć, typowe rozpoczęcie Sui Parka. Tutaj raczej będzie po prostu odcinana ta część bazy. Już wam pokażę. Tutaj jest małe value, w sensie no wystarczające. No i zakładam, że Slammer pójdzie coś w tym stylu. Tylko może pójść Slammer. Slammer raczej pójdzie coś takiego typu, tak mi się wydaje. I tutaj Archer Queen wybuchnie i obok Archer Queen wybuchnie i tyle. Jest w miarę spoko value, tak mi się wydaje. No tutaj małe value nawet poszło z tego Sui. O, jednak od góry, ale to pewnie tylko dlatego, że tutaj jest masa troll Tesli, ale no to też ma sens. No tutaj można na wiele sposobów atakować te bazy tym Electrone. No i proszę. Tutaj Electro Dragon jest tu za bombę. Nie wiem, jak ta Archer Queen padła, chyba się wystawiła przy, nie wiem, czy to był Air Sweeper, czy coś, czy Tesla, bo Air Sweeper. No i chyba te balony musiały ją dobić. No to tutaj troszeczkę fart, ale no, musicie zobaczyć. Lalo też i takie tak trochę nieprzyjemne.
O, typowo. Ale przy tej strategii jest bardzo dużo balonów. Ja nigdy się nie umiem ogarnąć, ponieważ zawsze atakuję Queen Charge Lalo, gdzie tych balonów jest mało i tak ciężko mi się daje, bo zawsze mi i tak zostają te balony, ale tu możecie zobaczyć przykład dlaczego zawsze warto zostawiać 2-3 balony. Tutaj możecie zobaczyć, te dwa balony biorą całego tego Wizard Towera pod swoje skrzydła, że tak powiem, znaczy nie wiem, jak to powiedzieć, ale a tutaj patrzcie, kolejny trik, jeden lalo, znaczy balon po prostu bierze uwagę kolejnego Wizard Towera, przez co te balony po prostu no miażdżą, nie? Są nietykalne, także no typowo clean up, od razu miniony się daje, powinno dawać za balonami, tak powinniście robić, jeżeli nie chcecie mieć problemu z czasem, chociaż ta strategia jest raczej szybsza niż Queen Charge Lalo, dlatego jeżeli biliście tamte, no to tutaj się nie obawiajcie o czas. Okej, to chyba już tyle na th10. No, na th10 trochę zapomniana strategia, jakby nie było. Dlaczego? No dlatego, że się łatwo to broni, ale to musicie wyczaić sobie bazę. Najlepiej szukać takiej, gdzie jesteście w stanie zgarnąć tak Archer Queen, jednego Air Defense'a i no jak najwięcej budynków CC i jak najwięcej budynków takich typu Wizard Tower i X-Bow. I ewentualnie Inferno, jeżeli się da, to Inferno super, ale no czyli jest ciężko. Co musicie zobaczyć. Tutaj już chyba nawet widzę, jak będzie chciał chłop, znaczy TK whenever wbijać. O, zakładam, że będzie chciał dać tutaj ten Wizard Tower padnie i zakładam, że będzie chciał dać od razu Slamera w taki sposób, żeby tutaj doleciał do Archer Queen i wziął te X-Bowy. To jest świetny sposób, bynajmniej tak mi się wydaje, ponieważ tutaj Air Sweeper totalnie nie przeszkadza. Jak bijecie, to musicie też zobaczyć to, żebyście się nie wbijali pod Air Sweepera. O kurczę, o tu jest ta ciekawy wariant właśnie z tymi dwoma elektro. Ostatnio dość popularny na th12, tak bynajmniej ja zauważyłem i się sprawdza. Muszę zobaczyć. Kurczę, masa, masa bazy. Duża część bazy zostanie wzięta. No, połowa bazy, kurde. Powiem tak, że pierwszy raz widzę ten wariant, ale w sensie tak ona na mojej wojnie, ale wiem, że na th12 ostatnio jest mega popularna. No i tutaj typowo lalo od strony no powiedzmy orła, orzeł może wam balony zmienić moment, nie? To te Inferno to tam będzie Warden na to wszystko, także no spokojnie raczej. Chociaż teraz powinien być użyty, no.
Chociaż nie, w sumie słaby Warden, ale no tutaj tak lalo już po takim wzięciu tej bazy. Możecie, jak macie th11, to sobie popróbujcie z tymi elektro właśnie, tylko musicie ogarniać, jak funelować za pomocą Sui Hero, tak żeby po prostu wchodziło wszystko do środka. To jest też kluczowa taka rzecz. Ale no, możecie zobaczyć, masa wojska została. Trochę zapomniana strategia, warto używać. Może ktoś nie wiedział, no to się rzuca od razu. Jeżeli jest taki trik, że jeżeli rzuci, generalnie wam sklonuje, jeżeli rzucicie przed wybuchem Blimpa i Slammera, i jeżeli macie balona w Clan Castle, balona i Elektrodragona, no to jeżeli rzucicie przed wybuchem Slammera i jak to się nazywa, i Blimpa, waszego Clone Spella, no to wtedy wam sklonuje balony, a jeżeli rzucicie po wybuchu, jeżeli macie oczywiście Clone Spella na poziomie maksymalnym, chyba 5, no to wtedy wam sklonuje smoka, jeżeli oczywiście traficie smoka do tego obszaru, ale no to raczej powinno wam wtedy sklonować smoka. I tutaj jest kolejny spoko sposób. I właśnie ja taki najbardziej polecam na th11. Ostatnio tak biłem z jednego swojego konta na th11, że jak są właśnie takie rogi nieprzyjemne, no to weźcie, spróbujcie je zbijać za pomocą parki. To ten cały segment może być zbity za pomocą królowej. Zróbcie minimalny funnel i po prostu wyślijcie tam herosów, nie? One se pójdą przy krawędzi, pozbijają wam całą długość tego, powiedzmy, to całe i się wbijacie w centrum poprzez, powiedzmy, no tak, od tej strony tutaj do centrum dajecie sobie slamera, nie? I to jest świetny sposób, bo jesteście w zasadzie w środku bazy, no i te elektro, no zmiażdży. Biją ostatnio tak samo. Zakładam, że tutaj będzie taki sam plan jak ja biłem ostatnio podobną wioskę, bardzo podobną. Widzicie, no ta parka zrobiła funnel praktycznie i odcięła praktycznie 1/4 bazę, nie? Z defensywy. No i tak jak powiedziałem, slammer leci. Można było wziąć jeszcze jakiegoś jednego balona testowego, no ale on nic tutaj nie zmienia. I zobaczcie, elektro. Elektro tutaj powinien zrobić robotę. O, aż takiej dużej furory nie zrobił, no ale wystarczająco, ponieważ ubił Orła, ubił Archer Queen, także tutaj już reszta lalo taka dość prosta, bym powiedział. Ten odcinek będzie dość krótki, no bo tych ataków tą strategią nie ma za dużo, no bo Dzisiaj łatwo się to broni, ale musicie też ogarnąć bazy takie typowo, jak tym niszczyć, musicie potrenować, to jest świetna strategia, jednak wymaga trochę wprawy. Musicie zobaczyć, no tutaj właśnie z tym segmentem, co jest tutaj za tym wojskiem, no to jest świetny sposób właśnie na ubijanie takich i pozbywanie się takich baz, ponieważ no to jest gwarantowana setka, chyba żebyście mieli taką bazę typowo strapowaną na to, ale no to i pełno czarnych bombek by się tutaj gdzieś nazbierało, ale wątpię, że ktoś tak w ogóle ustawia bazy. A jeżeli tak, no to wejście ja wam preferuję, bo tutaj właśnie gracz dał samego slamera w taki sposób. No a dajcie jeszcze przed tym slamerem sobie dwa balony, albo jednego, no i wtedy będziecie zawsze pewni, że ten slammer dużo zrobi, bo tak, no i widzicie, tutaj złapał jeszcze jedną czarną bombę, a mogło być dwie lub trzy, także... Bo tak się czasami ustawia już dzisiaj. Byleby bazy poniżej th10 i... Znaczy poniżej th11, byleby nie padały fresh hit. Także... No... Mocna strategia, byleby szybko też dawać clean up, ale tutaj raczej w tych atakach nie powinniście mieć problem z czasem. No w zasadzie chyba tyle. Piszcie, jaką długość odcinków chcecie, eksperymentuję sobie teraz, także jeżeli wam się podobało, możecie zostawić łapeczkę. Czy jeszcze nigdy tak nie mówiłem, ale dziwne to jest. <laughs> Dzięki za oglądanie, cześć.